Słuchajcie, jeśli nie macie konta w Betclic, możecie zagrać swój pierwszy kupon i jeśli on nie wejdzie, macie zwrot kasy. Witajcie na kanale Typerskim, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę, bardzo nam to pomaga się rozwijać. Korzystamy z nowej promocji w Betclic i teraz tak, jeśli założycie konto w tym legalnym bukmacherze z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem, dodatkowo wpiszecie kod promocyjny obstawiamy pięćdziesiąt, to możecie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie pięćdziesiąt siedem złotych, choćby taki sam kupon jak gram ja. Jeśli nie trafimy, wraca do nas pięćdziesiąt złotych, które od razu można wypłacić. Promocja jest ograniczona czasowo, warto więc korzystać. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem. Macie pytania? Zadawajcie je w komentarzach. Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie pięćdziesiąt złotych w Betclic. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajecie dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu między Stalą Mielec i Wisłą Kraków. Później dopisujecie swój login z Betclic. Typujemy do godziny dwudziestej trzydzieści, a bonusy przyznane będą w każdy poniedziałek. Gramy piłkarskiego dubla i w pierwszym meczu stawiamy, że Cagliari ogra Empoli. Jeśli gospodarze chcą sięgnąć po pierwsze w tym sezonie zwycięstwo, to lepszej okazji niż domowy mecz z Beniaminkiem nie będzie. Empo-, Empoli pokazało już, że będzie głównym kandydatem do spadku porażkami zero do trzech z Sampdorią czy jeden do dwóch z Wenecją. Cagliari z kolei pokazało, że potrafi grać, remisując na wyjeździe dwa do dwóch z Lazio. Naszym zdaniem dziś Cagliari zapisuje na swoim koncie pierwsze zwycięstwo w tym sezonie. W drugim meczu również gramy pod przełamanie, ale bramkowe w Holandii. Zwolle w sześciu kolejkach nie trafiło jeszcze ani raz do siatki i wydaje się, że lepszego momentu na przełamanie niż domowy pojedynek z lubiącą tracić gole Spartą Rotterdam może nie być. Zwolle w każdym meczu tworzy sobie kilka klarownych bramkowych sytuacji, oddaje także celne strzały, jednak brakuje skuteczności. Naszym zdaniem powróci ona już dziś i gospodarze trafią choć raz do siatki. Dzięki za to, że oglądaliście. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę, tak jak mówiłem, bardzo nam to pomaga się rozwijać. Korzystamy z promocji w Betclic, wy również możecie, jest bardzo, bardzo przyjemna i możecie uzyskać pięć dych zwrotu, jeśli zagracie swój pierwszy kupon za maksymalnie pięćdziesiąt siedem złotych. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście, do zobaczenia.